Dzień dobry, Eye of the Beholder dwa. <clears throat> I znowu sobie zapiszę. To nie ja. Awatar, wracaj na swoje miejsce. Mm, kurde, nie, na pewno się tu nie włamię, mogę spróbować. No niestety, tutaj brakuje klucza, który jest kluczem z czaszką, dokładnie chyba skulki to się nazywa. Powinniśmy go wkrótce znaleźć. Nie wiem, czy tutaj czegoś nie ominąłem przypadkiem, chyba wszystkie cele sprawdziłem. I powiem, że chyba te kości, które znaleźliśmy, które ja znalazłem w poprzednim odcinku, chyba... A, cześć, zaraz. Cia... Chciałbyś. Aha, jednego zamroziłem. Ciebie też czemu nie? Mogę? Mogę. A teraz dla rozrywki kula ognista. Jej, dobra. Pokonamy tych panów. Całkiem, znaczy tam jest pani w sumie. Wydaje mi się, że jedna z tych osób możliwe, że daje już krzyż dla Shorna. I tak, chyba wydaje mi się, chyba jestem na dziewięćdziesiąt procent pewien, że moja, mój team będzie się składał z Shorna, czyli kolejnego kleryka, bo to jest w ogóle kleryk, nie wiem, czy to powiedziałem, no on tam tłumaczył, a boom, nagle. Czyli będziemy mieli dwóch kleryków. E, zaraz, jak to było w jedynce? Czy ja miałem... Też miałem kleryka dodatkowego. A nie, nie dałem tutaj ani klucza? W ogóle dziwne w sumie. Tutaj nie daję klucza. Hmm, no to cóż, no nie ma nic z tego, ale tu na pewno musi być tajny... A, właśnie to, o to mi chodziło. No Shorn nie może nawet ni... Awatar. Na pewno ta droga gdzieś prowadzi. Znaczy, wydaje mi się, że awatar, że tak powiem, z tej strony to ta, kwe ta kwestia jest docelowo, że z tej strony się idzie. Tutaj była ściana i on mówi awatar, że ta droga gdzieś prowadzi, bo normalnie był to ślepy zaułek. I tu pewnie będzie, no jasne, że tak. Magiczna, iluzoryczna ściana. A tu jest, ok, drzwi na klucz, którego nie mam jeszcze. Ja pierdziule. Boże. Za dużo tych drzwi na kluczy, których nie mam. No nic, teraz wróciliśmy do tej dużej hali, gdzie byłem, gdzie rozpocząłem ten poziom. Tu nic nie ma autentycznie, ale mogę sobie kemping zrobić sobie, to jest całkiem bezpiecznie oraz poczekajcie na mnie, ponieważ chcę sobie polać picia. Mogę? Nie. Momencik. Dobrze. Zobaczmy więc, co się znajduje po drugiej stronie tego, tej hali, powiedzmy, jak tutaj byłem, zszedłem, byłem tutaj, a tutaj są jeszcze w sumie drzwi, które... A, w sumie tutaj, wiecie co? No, już próbowałem, ale no dobra, niech będzie ciach, czemu nie? Chyba wydaje mi się, że to jest warte. Tak mi się koja... A, pułapki. A nie, to nawet nie jest warte. Nie, zaraz.
Mamy dziurę w ścianie, mamy dźwignię, mamy niszę i mamy... Tam jest kolejna dziura. Spróbujemy zrobić ciach do tyłu. Bum. To była pierwsza, bardzo ładna, znaczy pierwsza. Zaraz, poczekajmy jeszcze chwilę, przed nim poleci druga. Nie. Okej. Mamy klucz z czaszką, tak jak mówiłem, jest coś takiego, skull key. I teraz jest pytanko. Mogę ten klucz wpakować tutaj, ale nie muszę. Mogę się cofnąć i to zrobię, ponieważ wydaje mi się, że za tymi drzwiami, które były też na klucz z czaszką, jest coś, co jest bardziej warto, e, wartościowe, jakkolwiek to brzmi. Zaraz, gdzie ja to mam iść tutaj? Ej, zaraz, gdzie to było to? Psi, zaraz. Tutaj, okej. Ponieważ wyczuwam tam magiczne przedmioty. No, w sumie nie zupełnie. No, wydaje mi się, że tam będzie um, magiczna książka i magiczny krzyż dla kleryka i dla drugiego maga. Gdzie jest ten klucz? Trach. E, słyszę was, koledzy, słyszę was. Gdzie? Aha, w sam raz się... Kurde, nie zadziała chyba na nich. Nie, idealnie zadziałało, w sam raz puściłem ten czar. Cóż, refleks, no refleks po prostu. I bum. No właśnie, jeden krzyżyk dla Shorna i jeszcze oczywiście ten klucz, który teraz zużyłem, zostaje, zostaje go z powrotem. Yy, dla, nie, inny klucz w sumie, okej, to błąd. Oraz sztylet... Aha, no tak, bo go sam rzuciłem w sumie. A, ale tutaj mamy no... Uuu, no w sumie właściwie to nie o nią mi chodziło, no ale okej. Odkrywasz e, jakąś kobietę, podróżnika, który jest e, z, z, przywiązany. Wygląda, jakby była torturowana, jest o, zdecydowanie przerażona. Zdecydowanie <laughs> dzięki swoim compassion, miłosierdzie. Nie wiem w sumie, jakie jest dokładne lepsze tłumaczenie tego słowa, no tak mi przyszło do głowy. Uwalniamy ją, kobitkę. No jasne, że uwalniamy. Jak tylko e, otwieramy te kajdany mm, z jej nadgarstków, przemawia, mówi: e, uważajcie na te korytarze. Zostałam złapana przez tych złych kleryków tej świątyni. Jaki plan mieli dla mnie, nie wiem, ale ostatniej nocy widziałam, co wydawało mi się na e, Tysiące nieumarłych, z, którzy przechadzali się przez te korytarze. E, proszę, zabierzcie mnie ze mną. E, zabierzcie mnie z wami. E, nie chcę tutaj umierać. Mogę do was dołączyć? No tak. Ponieważ mogę ją wziąć i jest bardzo głodująca. Nakarmimy ją, ponieważ jesteśmy dobrymi ludźmi, ale to nie będzie... Znaczy to jest, w ogóle tak, Shorn, taki koleś. E, jak widać, e, to jest krasnolud kleryk, to jest dosyć niefortunnym połączeniem, ponieważ w tej grze i w jedynce krasnoludy mają jakieś ograniczenia na bycie klerykami. Jeśli nie mylę, to chyba mogą maksymalnie dojść do dziewiątego poziomu jako klerykowie, potem nie mogą już awansować wyżej. To jest trochę dziwne, ale tak jest. Dlatego nie opłaca się być klerykiem, krasnoludem, ale akurat Shorn, no... Pff. Powiedzmy, że go wezmę, ponieważ no, już przeszedłem grę z tym typem, więc no jest sprawdzony sposób, jakkolwiek to brzmi. Oraz właśnie drugi klucz z czaszką, który dostaję, że tak powiem, no bo służyłem jeden, więc muszę dostać drugi. Nie wiem, mam takie coś. Krasnoludzki hełm. Długi miecz dla Kalandry, czemu nie? Tarcza, która w sumie nie wiem, czy to nie jest plus jeden tarcza. Można by to zidentyfikować, ale póki co nie mam tego czaru. Albo właśnie nie powiedziałem, poza tym zbroja płytowa. O yeah, nareszcie jakaś konkret zbroja dla Karmiego. Zaraz, ty miałeś zero, zero, dobra. Shorn, ty dostajesz kolczugę. Znaczy Kalandra, ona jest spoko, ona, ona jest wojownikiem, ale nie potrzebuję w sumie drugiego. Znaczy mogłem tutaj wpakować w sumie Kalandrę, drugiego wojownika, ale... Zaraz, jak ja to w końcu zrobię? Jak ja to robiłem? Już nie pamiętam. Czy ja miałem awatar? Tak, ja miałem... Wydaje mi się, że ja grałem awatarem z przodu. Yy, powiem tak, znaczy można by znowu zrobić, żeby w, jakaś Kalandra była z przodu, wtedy awatar był takim łucznikiem, albo jakimś, kurde, nie wiem, rzutki znowu rzucał. Ale nie, spróbuję przejść tak jak, no, po prostu tak jak mi się wydaje, że będzie spoko. Czyli będę miał dwóch kleryków, dwóch magów, wojowników, dwóch z przodu, znaczy to jest wojownik złodziej, nie? I teraz tak, mamy Kalandrę, ale ta Kalandra no długo z nami nie będzie, ona jest tylko w sumie po to, żeby ją odprowadzić na, na zewnątrz, tak powiedzmy umownie. Póki mogę, spierdzielam do krzyża wskrzeszania. Wskrzesimy sobie, ludzie, szóstego członka drużyny, który też będzie do końca z, z nami, tak e, planuję. To jest trochę... Mm, momentami ten koleś, którego to wskrzeszę, jest przekleństwem, a tak samo jak Karolina, ponieważ ten koleś jest elfem, nie? A elfów nie można generować. Znaczy, to jest dziwne. E, znaczy w zasadzie, a nie, moment. E, Chyba elfów można wskrzeszać za pomocą właśnie tego krzyża Anch. Nie można ich wskrzeszać za pomocą e, zwojów, albo jak ktoś się nauczył wskrzeszenia umarłych. E, znaczy, no to powiedziałem, wskrzeszenia. Z, no w sumie tak, wskrzeszenie umarłych, dobrze powiedziałem w zasadzie. Dobra. Mamy kości. Zobaczmy, co się stanie, gdy dotknę tego krzyża. Znaczy dotknę, po prostu kliknę tu myszką. Pyk. Kogo by chciał Kogo byście chcieli wskrzesić? Znaczy ja, kogo bym chciał wskrzesić? I się pojawiał San San-Raal, to jest właśnie ten elf, którego szczątki tam odnalazłem. Ciach. Można mieć tylko sześciu y, ludzi w drużynie. Kogo mam wypieprzyć? Przykro mi, Kalandra. Do domu, ciesz się. Oraz zostawia swoje rzeczy. O, powiedzmy, nie wiem, ty będziesz to zbierał. I oto mamy Sandrala. To jest mag. I teraz tak, on dostanie książkę. Gdzieś tutaj ta książka jest, zarobiście. Mamy teraz dwóch magów i dwóch kleryków. Zaraz, jak to zrobić? Na pewno lepiej tak. Mamy dwóch magów, każdy z każdej strony, dwóch kleryków też każdy z każdej strony. Znaczy kleryków to dla kleryków to nie ma jakiegoś znaczenia większego. I teraz można na przykład jemu też pakować te sztylety. Zarąbiście. Będziemy mieli, kurde, dwóch rzucaczy sztyletów teraz. Znaczy, no i magów, nie? Teraz tak, zrobimy to, co dawno temu powinniśmy, czyli pomodlimy się. Shorn zrobi teraz tak, jakby to zrobić w sumie? A tak, mu dam, powiedzmy trzy razy wskrzesz-, e, wskrzeszenie, co ja mówię? Leczenie lekkich obrażeń. Jedno Detect Magic to się czasami przydaje momentami, ja na przykład nie lubię specjalnie przy robić kempingów i zapodawać ich do nowa czar, czasami po prostu trzeba z tego skorzystać, chyba to mi się, znaczy, a może mi się myli, no nie, zobaczymy. Drugiego kręgu, człeczku, znaczy krasnoludzie. Um, w zasadzie póki co możesz sobie to wpakować. Potem trzeba będzie, potem będzie moment, gdzie będzie zmianka, ale to jeszcze nie. To, to i... To, to. Uuu, San-Raal ma czwartego poziomu, nie wiem w sumie, nie ma, ale chyba też ma czwartego, tak mi się wydaje. Do, tak, doszedł, bo może to rzucać też. To, mm, wiecie co, tak na wszelki wypadek zapadam to i to. I piątego nie może. Michael, ty, tobie nic nie przybiło? Nic. Teraz Karolina, podmianka. Możesz sobie to, to I wiecie co? Chyba dwa razy kulę ognistą. Albo nad... nie wiem, bo... Zaraz, zobaczmy, co ma San-Raal jeszcze. San-Raal chyba nie ma kul ognistych, co ciekawe. A no, San-Raal nie ma kul ognistych, więc on będzie od yy, błyskawicy, natomiast Karolinę zapodamy kul ognisty. A tu zapodamy, zaraz od początku może. Oczywiście najsilniejszy czar Burning Hands i tak go nad nie używam, bo nad nie muszę jeszcze, no dobra. E, tutaj, o widzicie, San-Raal umie identyfikację, ponieważ w tej grze już nie mamy jakiejś kul mocy, jakiejś tam wyroczni, tylko trzeba własnoręcznie sobie identyfikować. Pojedynczo, pojedynczy przedmiot się identyfikuje po prostu. Zaraz zobaczcie, jak, jak to działa, bo będę już mógł to robić. Plus to i... Znaczy Ice Storm nie jest jakiś mega przydatnym czarem, przez to, że jest niebezpieczny w użyciu. Ja go nie używam zbyt często, więc dam jeszcze drugie. E, Remove Curse, czyli niwelacja przekleństwa, bo są czasami w tej grze przedmioty, które są przeklęte. Jak to działa? Jak weźmiemy do łapy albo ubierzemy przedmiot, który jest przeklęty, nie można go zdjąć z siebie. Po prostu jedynym sposobem jest po prostu usunięcie przekleństwa wtedy. Także warto mieć tak jeden taki czar po prostu na zapas, żeby było łatwiej. Dobra, <clears throat> teraz można zrobić identyfikację. Sprawdźmy parę przedmiotów, które można sprawdzić, powiedzmy. Ten, to wszystko zaraz. Um, na przykład tą tarczę. Jak się identyfikuje w tej grze? Bierz się do łapy. San-Raal na przykład. Aha, bo on jeszcze musi odpocząć, dobra. I rzuca się czar Improved, to się nazywa Improved Identify. Nie wiem czemu Improved niby pff. Normalny, jak było Improved Identify, to by wszystkie, nie wiem, przedmioty w sumie w ekwipunku mógł chyba, nie? W sumie się tam pierdzielę tylko. Ciach, a, czyli jednak to jest pod jeden tarcza, nie ma sprawy. Można sobie podmienić, było na przykład ładniejsza. Coś jeszcze ciekawego tu mamy do identyfikacji? Chyba nic. No, sztyletu nie będę, daruj sobie. Nie ma żadnej różdżki. A, bidy, jakby mi się nudziło, to mógł na przykład, kurde, to skórzaną zbroję z... A, jest plus dwa, no to w sumie się na to opłacało. To może nawet będzie... A nie, no nie, aż taka dobra nie jest. Eee... No nie, no i tak jest... Jest tak za słaba. No tak, bo te kolczugi są plus jeden w zasadzie. No tak, no to się nie dziwię. Dobra, przerwa panowie i panie, koleżanki. Na razie. Czemu koleżanki?